Witam Was, moi mili, w tą niezwykłą niedzielę. Dla wielu z nas jest ona radością związaną ze zmartwychwstaniem Jezusa, który daje nam możliwość świeżego startu. Życzę sobie i Wam, aby to nowe życie okazało się być jeszcze lepsze od minionego. A skoro przy swego rodzaju początkach jesteśmy, to zapraszam Was na film o pierwszej, a zarazem ostatniej książce Roberta Jordana. Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody i dziś zapraszam Was na recenzję Wojownika Altaii. Już spieszę z wyjaśnieniem, co miałem na myśli w tym enigmatycznym wstępie. Warrior of the Altai został po raz pierwszy wydany w zeszłym roku, czyli dwanaście lat po śmierci autora, Roberta Jordana. W teorii nie ma w tym nic dziwnego, wszak wiele powieści ujrzało światło dzienne dopiero po odejściu ich twórcy. Jednak w przypadku Jordana jest to o tyle niespodziewane, że ta powieść to jego debiut. Bohater, którego autor wspomina w tytule, ma na imię Wulfgar i jest jednym z wielkich lordów barbarzyńskiego plemienia Altai. Jego lud jest znany wszem i wobec ze swojej odwagi, niezłomności w walce i źle definiowanego okrucieństwa. To, co dla innych mieszkańców krainy wydaje się być niepotrzebną brutalnością, dla ludu z rozłogów jest aktem łaski, który skraca męki. Żyją generalnie z grabieży. Kradną i mordują, aby nie tylko udowodnić swoją odwagę, ale żeby również móc zdobyć piętno wojownika. Jeden z najświętszych symboli wśród wszystkich Altai. Co z tego, że jesteś w stanie pokonać rozłogi, że możesz wyżywić siebie i swoją rodzinę pośród tych nieprzychylnych ziem. Dla wojowników Altai jesteś nikim. A Wulfgar jest jednym z najgroźniejszych barbarzyńców. Nie aspiruje jednak do godności króla, zależy mu tylko na wykarmieniu swoich ludzi. A ciężkie czasy szykują się dla jego plemienia. Tak przynajmniej wynika z przepowiedni Majry, czarodziejki, które w świecie wykreowanym przez Jordana zwane są siostrami mądrości. Aby Altai mogli przetrwać, Wulfgar musi za wszelką cenę żyć. Niby nic trudnego, gdy nie jest się oszalałym na punkcie honoru barbarzyńcą. Jednak Wulfgar sam szuka guza i wraz ze swym przyjacielem Haraldem udaje się do Lanty. Jest to państwo-miasto często odwiedzane przez lud rozłogów. Żyją na zasadzie pewnej symbiozy. Altai przyjeżdżają tu sprzedawać łupy wojenne, więc nie atakują Lantańczyków i vice versa. Miastem od wieków rządzi bliźniaczy tron, na którym zasiadają siostry. Obecnie Elana i Eileen. To do nich zmierzają nasi dzielni bohaterowie, aby zbadać sprawę zatruwanych na rozłogach źródeł wody. Na swoje nieszczęście trafiają na audiencję, podczas której dochodzi do dość nieprzyjemnego incydentu z Wulfgarem w roli głównej. You had one job, Wulfgar, one job! Przetrwanie.
Od tego momentu panowie muszą na spokojnie, z godnością i jak najszybciej dać z lanty nogę, gdyż jeszcze chwila zwłoki i ją stracą. W konsekwencji tych wydarzeń na życie Wulfgara zaczynają nastawać różni ludzie, chcąc nie tyle jego śmierci, co przynajmniej chwilowo pojmania i doprowadzenia przed oblicze bliźniaczego tronu. W międzyczasie Majra odczytuje kolejne ślady przepowiedni, które mogą stać się dla Altaii nowym źródłem nadziei i jedyną szansą na przetrwanie w tym chorym świecie. Książka w Polsce ukazała się dzięki wydawnictwu Zysk, zaś przełożyła ją pani Katarzyna Karłowska. Uff, dobra, starałem się jak mogłem, żeby niczego nie zaspoilerować. Teraz od czego by tu zacząć? Hmm. Może od dość odważnego stwierdzenia, że cieszę się, iż Wojownik Altaii nigdy wcześniej się nie ukazał. Ale spokojnie, książka nie jest taka zła. Powód jest nieco inny. Zanim autor z zagrobu uraczy nas pierwszymi słowami swojej historii, do głosu dochodzi jego żona, która opowiada losy owej książki. Tego, że miała się ukazać już czterdzieści dwa lata temu, a dlaczego tak się nie stało. Swoją drogą ciekawostka z Wikipedii. Jordan napisał to ponoć w trzynaście dni. Był to taki okres w historii świata, gdy pisało się to, co ludzie chcieli czytać. Wiem, że to nic odkrywczego, w pewien sposób nadal tak jest. Ale mówimy tu o takiej sytuacji. Wydawnictwo daje znać autorowi, wydamy nowego Harlekina. A on pisze tego Harlekina. Chcemy, abyś napisał kryminał. Pisarz podejmuje się tego zadania. Podobna sytuacja była opisywana w biografii Stana Lee. Komiksiarze pisali te historie, które się sprzedawały. Spider-Man był na topie, robili wszelkiego rodzaju crossovery z innymi postaciami, gdzie mógł kto się pojawiał, aby zwiększyć sprzedaż innych serii. No ale odszedłem od tematu. Naprawdę wstęp do Wojownika jest bardzo ciekawy i polecam się z nim zapoznać. Nawet tylko po to, aby poszerzyć horyzonty. Po drugie, po skończeniu Wojownika Altaii można dojść do wniosku, że jest on swego rodzaju wersją alfa Koła Czasu. Można tu odnaleźć między innymi nawiązania do elementów geograficznych obu tych krain, czy bardzo zbliżony system magiczny, w którym to kobiety są czarodziejami, a mężczyźni z różnych względów magią się nie zajmują. Czuć, że autor testował tu pewne rozwiązania, które z powodu braku czasu są tylko prototypami, pomysłami, wzorcami do przyszłych odpowiedników, choć pewnie te czterdzieści lat temu był to produkt docelowy. Wiem, że jednym z archetypów postaci fantasy jest Conan Barbarzyńca, na którego kanwie wypączkowało swego czasu pełno podobnych herosów. Nawet Jordan maczał w tym palce i rozbudował dzieje postaci Howarda o parę tomów, podobno całkiem niezłych.
I dobrze, że tak się stało, że autor mógł wyrazić swoje barbarzyńskie zapędy w owych książkach, a nam dał z czasem mniej bezwzględnego, z początku trochę przestraszonego młodzieńca imieniem Rand al'Thor, który do wielkości dopiero musi dojrzeć. Wojownikowi Altaii nie można odmówić skłonności do przechodzenia do akcji. Miecz często spada komuś na głowę, krew leje się gęsto, a zmiany miejsca wydarzeń czy wpływu bohaterów pobocznych są znaczne. Bardzo przypadł mi do gustu fragment historii o pokonywaniu swoich ograniczeń i niezłomności Wulfgara w momencie, w którym zmagał się z królami, królowymi Lanty. Swoją drogą bliźniaczy tron skojarzył mi się z Freyami z Gry o Tron i nawet zastanawiałem się, czy Martin nie podpatrzył od Jordana tego i owego, a później przypomniałem sobie, że w sumie wojownik przeleżał w szufladzie czterdzieści lat. W książce zaś brakowało tego, za co kocham Koło Czasu. Budowy świata. Zaludnienia go ciekawymi ludami, niezwykłymi tradycjami i historiami. Bez tego Wojownik jest tylko generyczną książką fantasy z motywem mesjańskim, poprawną, ale niczym więcej. Dopiero pod koniec aspiruje do rozwinięcia tematu przeznaczenia i innych światów. Z racji braku publikacji kolejne części tej historii pewnie nie powstały, a swoje pomysły Jordan zawarł w Kole Czasu, które mam nadzieję dalej czytać. Dlatego szczerze Wam nie polecam zaczynać swoją przygodę z autorem od tej powieści. Fakt, jest ona dobrze napisana, człowiek się przy niej nie nudzi, a nawet przy niektórych fragmentach podniesie się mu temperatura krwi. Wydarzenia są jednak mało zapadające w pamięć. Okazuje się, że kluczowe dla fabuły postacie są mało znaczące, a wszystko co dobre i ciekawe miało dopiero nadejść. Warto zaś przeczytać książkę w momencie, gdy coś tam już o świecie Koła Czasu wiemy i pobawić się w poszukiwanie kamieni węgielnych pod tą niesamowitą sagę fantasy. Podsumowując, moi drodzy, jak na debiut sprzed ponad czterdziestu lat jest naprawdę nieźle. Jest to pełnoprawne fantasy z krwi i kości, choć pewnie przez pośpiech, w jaki był pisany, Wojownik Altaii raczej nikogo nie zaskoczy. Miły przerywnik w poznawaniu innych książek autora. Za to na pochwałę, jak już pewnie zdążyliście zauważyć, zasługuje wydanie. Przyjemna okładka z obwolutą, zawsze podczas czytania je zdejmuję, żeby się mi one nie zniszczyły, a przecież one są po to, żeby książka się nie niszczyła. Pętla. Podpis Jordana w środku, pewnie jedyny, jaki w ciągu życia uda mi się zdobyć, z wiadomych względów, oraz piękna wkładka. Naprawdę, to jedna z ładniejszych map, jakie widziałem w fantastyce. Teraz zastanawiam się, jak wygląda od środka wznowione Koło Czasu. Jeżeli macie jakieś doświadczenie z tymi książkami, to dajcie mi znać. I to już wszystko, moi drodzy. Jest to powieść, jakby nie patrzeć, debiutancka, więc zastanawiam się, czy mogę odhaczyć sobie jeden z podpunktów w moim wyzwaniu czytelniczym na ten rok. Co uważacie? Niby nowość, a jednak nie.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to potraktować. Możecie dać mi znać. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to podlinkuję Wam film, w którym opowiadam o moim challenge na ten rok. Jeżeli macie ochotę, przyłączcie się, będzie mi niezmiernie miło i ocencie, czy jest to powieść debiutancka do odhaczenia. Również napiszcie mi, jak Wam minęły święta i w sumie mijają, bo jeszcze jutro czeka nas jeden dzień wolny z okazji Zmartwychwstania Pańskiego, a my widzimy się następnym razem. Cześć!